Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie na następnym odcineczku. A widzowie, jak widzicie, dzisiaj jesteśmy na bardzo nietypowym świecie, bo widzowie, dzisiaj znajdujemy się na OneBlocku. Także nie przesłyszeliście się, dzisiaj jesteśmy na jednym bloczku, widzowie. To jest tylko jeden blok, ale ten jeden bloczek, widzę, wykopiemy. Widzę, patrzcie, pojawia się nagle drugi blok i widzowie, dzisiaj, jeżeli wykopiemy ten bloczek, to pojawia się następny i następny, widzowie. I na przykład teraz pojawiło się na przykład drewienko, to widzę, pyk, pyk, elegancko. Już nasza wyspa jest o wiele większa niż była aż 4 razy większa. I na przykład teraz wykopiemy sobie drewno, pyk. Okej, akurat sobie crafting już zrobimy na sam początek. A widzę, jak wiecie, OneBlock jest coś takiego, że kopie się jeden blok, są levele i z niego wypadają inne bloki. I widzę, pamiętajcie, jeżeli odcinek ze Skype OneBlocka, widzę, OneBlocka wam się spodoba, to możecie zostawić suba, widzę, możecie zostawić też lajka. A widzowie, jeżeli osiągniecie 30 lajków, to może widzowie nagramy więcej odcinków z OneBlocka. I możecie, widzę, nawet napisać komentarz, czy takie odcineczki wam się podobają. O kurde, widzę, dobra, 4 jabłuszka, to widzę, elegancko weźmiemy je sobie. Tu sobie tylko postawimy tą skrzyneczkę, bo skrzynka się na pewno przyda, tylko widzę, mam taką małą wyspę, co ja tu, widzę, ja tu nic nie mogę robić, widzę, prawie tu nawet chodzić nie mogę, to może sobie to trochę tak rozbudujemy, okej. Potrzebujemy teraz jak najwięcej ziemi i jeżeli będziemy mieli lawę i wodę, zrobimy sobie cobblestoniarkę. Chyba widzę, wiecie o co to chodzi? Wiecie, co to jest cobblestoniarka? Ona jakby tworzy stone i wtedy może mieć nieskończoną wyspę, tak więc nieskończoną wyspę. No to widzę, my to kopiemy, kopiemy, pyk, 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 widzę, ile już mamy? 5, o kurde, dobra, drewienko. To rozbudowujemy elegancko, no widzowie, no już wyspa, powiedzmy sobie, no widzowie, jest spora, widzę, jest spora. A my widzowie tutaj pyk, kopiemy, kopiemy, widzowie, elegancko. O kurde, ej, widzę, lag miałem. No, widzę, potrzebujemy jeszcze, o dobra, tutaj widzę jeszcze jednego dirta i fajnie to będzie wyglądało. Tylko widzę najgorsza rzecz, jedna rzecz tutaj, jak widzicie, że robi się noza, widzę, ja nie wiem, czy tu się respią moby, widzę, tak szczerze nie mam pojęcia i nie wiem, czy tutaj się traci itemy, też nie mam pojęcia, ale widzę, może zrobimy sobie pod takie itemki, jakby takie podstawowe, widzowie, zrobimy sobie łopatkę elegancko, pyk, pyk i może jeszcze widzę siekierę, tak widzę, bo siekiera, widzowie, się nam na pewno bardzo przyda, no to widzę, jest siekiera ogarnięta, może widzowie za chwilkę musimy jakiś o kurde, o witam, świnka Halinka, dobra, to sobie ją tutaj damy obok, dobra, pyk, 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 musimy tu odebrać, pyk, o dobra, żeby ona tutaj nie było. Teraz pyk, musimy teraz to poniszczyć, widzę, jest. Dobra, ile mamy? O, ej, widzę, coś tam było, coś było pokazane, dobra. O, elegancko, dobra, widzę, będzie mi drzewo, dobra. To tą sadzonkę sobie na pewno schowamy, jabłuszko też możemy schować. I chyba może sobie postawimy, widzę, jeszcze jednego chesta, bo na pewno może nam się spodoba. Ej, widzę, co tu pisze? Mhm.
Jeżeli spadniesz, to... Ej, jeżeli ktoś spadnie, to wtedy jego itemy... Ej, widzowie, to można, jeśli się spadnie z itemami, to wtedy, widzowie, itemy znikają, widzę, wtedy ich nie ma i ja nie... Ej, widzowie, to ja myślałem, że to itemy nie znikają, to widzę, może być naprawdę, no ciężko, no tak, widzę, no może być naprawdę, widzę, ciężko. A my lecimy, widzę, dalej, widzę, musimy, widzowie, zbudować wielką, widzę, wielką, gigantyczną wyspę. Widzę, musi być wielka wyspa. O, ej, widzę, wziąłem stone'a. Widzę, wziąłem stone'a przez chwilę. A nie, to był, widzę, żwir. Aha, woda, dobra, widzę, woda, brakuje, widzę, tylko jeszcze lawy, widzę, tylko lawy. Rozbudujemy sobie jeszcze odrobinę tą wyspę, widzę, żeby tu nie spaść. Ale no, widzę, no przydało, widzę, powiedzmy sobie, przydałoby się, żeby nagle pojawił się piękny, widzę, piękny dzień. Przydałoby się to, widzę, niestety nie pojawi się teraz, bo jeszcze cała noc przed nami, no to widzę, musimy dać radę tutaj przetrwać, żeby się nam tu nie pojawili żadne nieprzyjacielskie tutaj moby. Widzę, widzieliście, ile spadło tego żwiru, widzę, czy wy to widzieliście? Widzę, było tyle tego żwiru tu spadło, okej. Dobra, widzę. Tu chyba za chwilkę moby się będą respiły. O kurde, co tu się... Dobra, pa, pyk, dobra, tu mamy drewienko. O, jest, dobrze. Dobra, widzowie, jest, mamy coś, mamy przynajmniej pochodnie, widzę, to chyba się tu moby nie zrespią, jak mamy pochodnie. Weźmiemy sobie tą skrzynkę i schowamy. Dobra, widzowie, jest nowy level, widzę, elegancko, mamy nowy level, tak, udało się. Widzę, pięknie. Widzę, co to będzie za level, mega mnie to ciekawi, widzę, co będzie w tym levelu, dobra. The Plains 1, dobra, ej, okej. No to próbujemy, zobaczymy, co tu, widzowie, ciekawego będzie. Ej, widzę, dlaczego tyle dirta? Widzowie, ile dirta, widzę, patrzcie to. O, dobra, teraz już, widzowie, nie ma, ale było, przez chwilę było tyle dirta, widzowie, ja nie mogę, widzę. Kopałem przez chwilkę tylko dirta, tylko widzę, dirt był przez cały czas. Ale widzę, nie wiem, czy z drewna może też sobie będę, widzę, rozbudował wyspę, tak szczerze, bo... O, widzę, to jest konieczne, widzowie. Z tego możemy zrobić farmę, dobra, to trzeba, widzę, skopać. Jest, dobra. I widzowie, nasionka, widzę, zrobimy od razu nasionka, pyk, 3 nasionka są, to elegancko. Widzę, przetrwamy na tej wyspie, widzę, będzie dobrze. O, dynia, a nie wiem, dynię czy będziemy hodować, no nie jestem pewien, ale weźmiemy, tak, widzę, weźmiemy ją. I rozbudujemy sobie znowu troszkę wyspę. No to widzę, może tutaj coś rozbudujemy, pyk, pyk, pyk. Widzowie, musi być ona naprawdę, no, kolosalna, tak, widzowie. Ona po dzisiejszym odcinku musi być już o wiele większa niż, no, teraz, widzę, bo ona była aż 4 razy większa niż teraz. Tak jeszcze ją, widzę, rozbudujemy. O kurde, laga widzę, miałem przez chwilkę. Dobra, teraz już jest git. Tutaj, widzę, robimy, jest. Ile mamy tutaj? 4. O, nie widzę, ej, widzę następna świnka, to tu podziękujemy tutaj świnkom. Dobra, pyk, pyk, musimy tu zepchać lekko. I widzowie, czy rozbudowujemy? Nie wiem, czy rozbudowywać się z dębowych desek, czy tutaj naszą wysepkę. Nie mam pojęcia, ale jeszcze tutaj powiększę o tą ziemię. Pyk, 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 elegancko. Dobra, aha.
Kurde, widzę, czekajcie, to są lagi normalne, to trzeba, widzę, to zmniejszyć, dobra, pyk, widzę, to trochę 8, widzę, musimy to zmniejszyć, jak widzę wiesza, to trzeba trochę zmniejszyć. O, dobra, widzę, teraz git, bo zawiesiło przez chwilkę, jak się renderowało tutaj. Widzę, czy świnki się zawiesiły? Nie, widzę, myślałem, że coś zawiesiło. Dobra, jest, lecimy, widzę, lecimy dalej, dobra. Dobra, i jak jest? Ile mamy, widzę, dobra, będzie za chwilkę 10, to widzę, rozbudujemy sobie i za chwilkę chyba będziemy mieli następny level generatora, coś tak czuję. O, dobra, widzę następny tutaj, o, to sobie skopiemy, proszę, żeby to tylko złapał. Ile tego, i widzę, dobra, 5 kawałków, to od razu, widzowie, znowu robimy tutaj nasionka, pyk, pyk, elegancko. I widzę, on, jakiś nowy dirt, aha, tylko że on się zamienia, jak go wykopuje w normalnego dirta. Ale my to oczywiście lecimy, pyk, pyk. O, widzę, następny, ja nie mogę widzieć, ile tych arbuzów, ale widzowie, najgorsze jest to, że nie ma żadnego tutaj kamienia, widzowie, nie ma ani jednego kamienia. O, kurczak, widzowie, o to kurczaka tutaj też podziękujemy, tylko widzę, żeby tych zwierząt nie było tu za chwilkę milion, bo one mnie tu normalnie zepchają za chwilkę, nie wiem, co wtedy zrobię. Dobra, o kurde, kurczaku, ty uważaj, bo ty jak za chwilkę spadniesz, to nie będzie kolorowo. Dobra, o, dobra, tu mamy, jak to jest to, co to jest? Kula gliny, dobra, kula gliny. Ale widzę, my lecimy dalej, widzę, lecimy, pyk. Widzę, ile, widzowie, ile? Widzowie, 22 dirta, jajko, nasionko dyni, a to nasionek dyni to będziemy mieli. Jajko, widzowie, dobra. Teraz test szczęścia. Aha, no widzowie, no to normalne, że ani jednego kurczaka nie było, ale widzowie, my bierzemy teraz ziemię i rozbudowujemy naszą wyspę, żeby była ona o wiele większa. Widzę, mam, no teraz mam sporo bloków ziemi, więc sobie teraz ją troszkę rozbudujemy. Zobaczymy, jaka ona będzie wielka po tej rozbudowie. Dobra, pyk. To sobie zrobimy, pyk, pyk, zobaczymy. I jeszcze 9 akurat sobie jeszcze tutaj zrobimy, ale widzowie, nie no, widzowie, ona... No Jezus, widzowie, taka, że da się tu już, widzowie, na przykład biegać, tak widzę, tu się da biegać, widzę, na przykład, zobaczcie, pyk, widzę, już mogę sobie pobiegać, a nie, że muszę stać, widzę, tylko na jednym bloku, bo widzowie, na takim jednym bloku to gra jest po prostu, widzę, najgorsza w to, jak się tak stoi i wtedy nie można się nigdzie ruszyć. O, widzę, czy ja łopatą kopałem? Widzowie, ja... A co to jest? Benefit, co? Plain chest? Plain chest? Benevolent gift? Tutorial chest? Widzowie, jakieś różne chesty, widzę, co to jest? To ja widzę, schowam je sobie, bo one mi nie są teraz potrzebne, bo mam tyle miejsca w skrzyni, to o co to jest? Krowa, nie, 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 to też do widzenia, teraz nie dam rady tu nie zrobić. Ale widzowie, czy zrobić farmę może? Widzę, bo mógłbym też zrobić farmę taką, że wiecie, zrobimy płotki, ale chyba tym się, widzę, zajmiemy w następnym odcinku, bo widzę, w tym odcinku musimy jak najbardziej rozbudować swoją wyspę, ale widzę, najgorsze to, że już nie mam łopaty, muszę sobie skraftować następną. Ta pyk, widzę, sobie od razu na deski przerobimy elegancko, pyk, pyk, widzę, deseczki.
No i widzę, elegancko mamy kilofik, widzę, kilofik już sobie zrobimy, ale jeszcze łopatkę potrzebujemy, widzę, jeszcze łopata jest bardzo potrzebna, widzę, jest nam bardzo potrzebna. A my tutaj widzę, tutaj schowamy dębowe deseczki i może, widzowie, zrobimy już tutaj zagrodę naszych tutaj zwierzątek, widzowie. Zrobię płotki, widzowie, będziemy robili w następnym odcinku, to zrobię płotki, żeby już po prostu, widzowie, były. No widzę, pyk, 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 widzę, już tutaj będą 3, widzę tutaj, nie, a nie, 12 płotków, elegancko to widzę, w następnym razem się tu zrobi, a my, widzowie, musimy osiągnąć kamień, tak, widzowie. I następny poziom oczywiście generatora, bo generator, widzowie, jest bardzo warto tutaj upgrade'ować, ale szkoda, że tu jakiś po boku ekranu nie pisze, ile jeszcze tutaj do zaupgrade'owania naszego pięknego generatora, a widzimy, tu kopiemy, ale widzowie, o, owca, widzowie, brązowa owca, dobra, ją też musimy zepchać, bo teraz nie jest nam potrzebna owco. Zejdź z mojego generatora tutaj. Jesteś na razie tutaj niepotrzebna, na razie. Ale my, o, widzowie, następny melon tutaj, dynia. Nie no, widzę, kiedy to będzie, widzowie, bo ja potrzebuję generatora, ale dobrze, widzowie, że już się robi tutaj piękny dzień, widzowie, już tutaj jest już piękny tutaj wschód słońca. No krowo, co ty robisz tutaj? Krowo, proszę o zaprzestanie takich działań bojowych. A my tutaj lecimy, pyk. A my tutaj, dobra, widzę, ile widzę, ej, ile mam arbuza już, yo! 11 kawałków, 18 jak teraz dołożymy do tych. Tutaj widzę to wszystko pochowałem, bo już powiem wam, że drewna mamy naprawdę sporo, ale chyba wyspę sobie znowu, widzowie, trochę musimy rozbudować, bo 17 dirta mamy, to na pewno do rozbudowy tutaj trochę sobie tutaj rozbudujemy tutaj naszą piękną wysepkę. Ale widzowie, może sobie też tutaj z drewna ją też rozbudujemy, widzowie, lekko, bo drewienka trochę mamy. Ze 7, no bo to widzowie, tu sobie troszkę, widzę, rozbudujemy, 20 tutaj 8, no i widzę, można sobie troszkę rozbudować, widzę, może tak na dwa poziomy w tą stronę, dobra, widzę, pyk, pyk, widzę, zobaczymy, jaka ona będzie po tej stronie już wielka, widzę, nasza piękna wysepka. Dobra, tutaj i widzowie, może jeszcze sobie tak, pyk, dobra, 2, nie widzę, jak nam mało zabrakło, potrzebuję, widzę, jeszcze potrzebuję jednego tutaj drewienka, tak, widzę, pyk. Widzę, muszę je wykopać, no i widzowie, zostało tutaj dobudowane i widzowie, nasza wyspa już naprawdę, no, jest, no nie jest największa, ale nie jest też najmniejsza, widzę, no, już jest taka, no, przestronna, fajna, nawet zwierzątkami, którzy nie wchodzą i nie przeszkadzają tutaj w budowaniu. Więc teraz na spokojnie możemy sobie tutaj kopać naszego generatora bloki, ale widzę, kiedy będzie kamień, bo my sobie zrobili tutaj lepsze narzędzia. Albo chociaż skrzynia z lawą, krowa, widzę, druga krowa, to do farmy się na pewno przyda. Dobra, okej. Aha, bo widzę, będziemy potrzebowali jeszcze zrobić taką jakby uprawę, żeby móc tutaj zaciągnąć tutaj krówki, bo będziemy potrzebowali do krówki i owce i nawet ziemniaka, potrzebujemy, żeby zaciągnąć tutaj świnkę. No to widzowie, no może nie być tak Za łatwo to zrobić. Dobra, widzę następne jabłuszko, ale widzę przydałoby... Widzę, niepotrzebna teraz tak jabłuszka. Najbardziej nam są teraz, widzę, potrzebne tutaj na przykład nasionka albo lawa, tak widzę, żeby zrobić cobblestoniarkę, tak widzę, to jest potrzebne akurat. Ale my widzę lecimy. O, ile tu będzie? Nie widzę, będzie koniec, widzę, będzie koniec siekierki, tak widzowie. Dobra. No i widzę, akurat siekiera się skończyła, no to my musimy zrobić następną, widzę, następną tutaj siekierę. No to my sobie tutaj zrobimy pyk, pyk, a widzę, jak się zrobić. A my tutaj bierzemy pyk, pyk i będzie, widzę, następna tutaj siekiera, ale widzę, jak długo nie ma nowego generatora, widzę, dlaczego tak długo? Odłożymy sobie, widzowie, może coś, widzę to, może to, to i widzę takie niepotrzebne teraz itemki. O, 10, widzę, to sobie może rozbudujemy tutaj, widzowie, jeszcze trochę. Tu widzę taki, poszerzymy ją tutaj trochę. Pyk, pyk, elegancko. O, ja akurat widzę jeden bloczek, pyk. I rozbudowaliśmy sobie troszkę. No widzę następna świnka, widzę, dlaczego tyle tych zwierząt tutaj jest. Widzę, jak ich jest dużo, yo. A my robimy, widzę, robimy. Ile tu jest? Dobra. I widzę, ale ile jeszcze widzę następnego generatora, widzowie? Ile jeszcze zostało, widzowie? Nie mam pojęcia. Ja nie mogę. To sobie odłożymy, widzę, bo potem może z tego zrobimy sobie nawet cegły. Może domek wtedy zrobimy z tego. Z cegieł. Ale widzę, my lecimy dalej. Proszę, widzowie, kamień, widzę, potrzebuję kamienia. Widzę, kamień jest teraz mi najbardziej potrzebny, nie jakaś glina, widzę, z której nic nie mogę zrobić. Dobra. Pyk, widzę to sobie. Teraz widzę dirt, dirt. Dirt akurat jest dobry, widzę. On jest nam naprawdę potrzebny do rozbudowy tej wyspy. No nie, no ty krowo, no jak ty możesz mi tu wchodzić? Pyk, uciekaj stąd. O, tylko widzę, żeby nie spadł. Następny kurczak. Kurczaku, ty też stąd schodź, bo ty na razie nie jesteś potrzebny. No to my lecimy, ile widzę? 18, dobra. Widzę 20, dobra, widzę, rozbudowujemy tutaj naszą wysepkę trochę. Weźmiemy pyk, dynia, widzę jabłuszko sobie, albo nie, widzę jabłuszko nam potrzebne, bo jakbyśmy chcieli sobie tutaj coś przekąsić. No to widzowie, może teraz w tą stronę tak rozbudujemy dwa, pyk. Ale widzowie, nasza wyspa jest teraz prawie cała zrobiona, widzę, z dirta, widzę, naprawdę, widzę, ona jest prawie cała dirtowa, tak. No to my, aha, widzę, brakło nam tutaj, a może widzę tutaj uzupełnimy, widzę, drewnem, bo akurat widzę tak, będzie taki pasek drewniany, widzę, patrzcie. Idealnie widzę teraz to wygląda, ale widzowie, mam tyle zwierzątek, widzę, tyle tych zwierząt tutaj jest. Ja nie mogę, no widzę następna krowa, widzę, po co tyle tych krów tutaj jest, tych świnek, widzowie, tak dużo tych zwierzątek. Jest ich tak mega dużo. O, widzowie, o jest, widzę, coś fajnego, tu mamy nasionka, to widzowie, nasionka możemy zrobić tak, że weźmiemy sobie tutaj, a zrobimy sobie motykę, tak widzę, zrobimy sobie tutaj motykę, pyk.
Dobra, elegancko. A widzę, potem może zrobimy też nieskończone źródełko wody, widzę, bo to się może przydać. O, jak ja widzę, chciałem skraftować motykę, widzę, chciałem z nieprzerobionego drewna, widzę, co ja właśnie teraz zrobiłem. Widzę, tak źle chciałem skraftować tą motykę. Dlaczego, widzowie? No to my teraz bierzemy nasionko pszenicy tutaj, pyk. No i widzę, no oczywiście to będzie tutaj nam urośnie za chwilkę ta pszenica. Ale my, widzowie, lecimy dalej, widzowie, rozbudowujemy dalej naszą piękną wyspę. O kurde, aha, bo jeszcze nie wziąłem jabłuszek ze środka, widzowie, zapomniałem. Ale mamy jeszcze 8 dirta. To może, widzę, tutaj, widzę, dobra. Lecimy, idziemy sobie tu jeszcze raz budujemy, widzę, pyk, pyk, pyk. I jeszcze, widzę, sobie tutaj zrobimy drewienko, dobra. Nie, widzę, no spadło, dobra, akurat, widzowie, to... Nie. Jedno widzę do takiego równiutkiego. To za chwilkę sobie uzupełnimy, jak będziemy mieli jeszcze jednego tutaj dirta. O, widzę, jest dircik, elegancko. To sobie akurat tutaj dopasujemy. Pyk. I widzę, teraz pięknie to wszystko wygląda tutaj. A my, widzę, lecimy dalej, tak widzę, lecimy dalej, to bierzemy sobie. O kurde, widzowie. Kurczak tutaj stoi nam na craftingu. A my lecimy, widzę, lecimy, dobra. Ile już mamy? Sprawdzimy tutaj 3 brzozowe tutaj pnie. Okej, dobra, widzę, ale no ta skrzynka już wygląda, no trochę tak widzę na bogato, już naprawdę sporo jest tych różnych tutaj itemków, naprawdę. Nie, kurczaku, no nie, no przerwał mi kopanie, nie, no widzę, to było karygodne po prostu. Kurczak mi przerwał kopanie, no to my lecimy, widzę, dalej. Pyk, widzę drewienko teraz. Dobra, oni, następna, widzę, owca i znowu brązowa, co? Widzę, że przecież brązowa owca jest tutaj rzadka, widzę, o co chodzi tutaj, widzę, dlaczego tyle owieczek tutaj, dobra. I widzę, ile tutaj elegancko, pyk, pyk, dobra, to sobie odłożymy tutaj troszkę tego dębowego tutaj pnia. I widzę, czekamy, widzę, czekamy tutaj na... No nie, no widzę, dlaczego tyle... Nie, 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 nie. Dobra, widzę, jest jajko, próbujemy, widzę, co będzie? Kurczak? No i widzę, no, fart, tu widać, że widzowie, największy fart na świecie. Ale widzowie, co my teraz mamy zrobić? Proszę... Ej, może widzę, będzie mączka kostna, to szybciej bym gdzieś te zwierzątka tutaj zaprowadził, bo widzowie, no one trochę denerwują. No widzę, no one trochę denerwują te zwierzątka teraz. No, no widzę, no teraz, no nie, no widzowie, no ta krowa to mnie już tak denerwuje. No to lecimy, widzę, lecimy. Ej, widzę, kiedy będzie ten następny level, widzowie? Tak długo już kopię, a dalej nie ma drugiego levela tutaj tego generatora, widzę. Następna krowa, widzę, już mam 4 krowy, widzę, co tu się dzieje na tym one bloku, widzę, ja już po prostu, widzowie, nie wiem. Dobra. Dobra, widzę, lecimy, lecimy do... Aha, widzę, patrzcie, już dwie łopaty, widzę, ja skończyłem, widzę, co jest. Ale, ej, widzę, nawet jednego głodku mi... Nawet widzę, jeden głodek mi nie spadł, widzę, co jest. A my może sobie akurat, widzę, zrobimy nową tutaj siekierę, bo ona nam się przyda. No widzę, ja już drugi raz, widzę, próbuję tak skraftować jakieś narzędzie, widzowie, no nie przerobiłem drewnem, widzę, jak to jest możliwe, że ja tak robię. Na pyk.
Ja tu lecę, widzę, odłożymy sobie może tą siekierę, widzę, to sobie odłożymy, nie widzowie. Ja muszę coś zrobić, bo tyle tych zwierzątek tu jest, ja widzę, tak już naprawdę denerwują tutaj te zwierzątka. Bo widzę, cały czas mnie popychają, jak coś tutaj chcę robić, widzę, cały czas. Dobra, widzę, proszę, coś tu będzie? Nie, no widzę tylko sadzonka, widzę, dlaczego? Tutaj widzę, lecimy dalej. I widzę tutaj pyk, i widzę, lecimy, ile już mamy, dobra, ej, widzę, patrzcie, jak ja mam w ogóle już dużo melona, widzowie, ile kawałków? Ej, widzowie, 54 kawałki melona, co jest, widzowie? Tych melonów, widzowie, jest tak dużo. O! Nie, no widzę znowu. Blok trawy, okej. A, widzę nawet blok trawy już widzę, patrzcie, normalnie, pyk. To blok trawy, widzę, sobie postawimy. Pyk, elegancko, widzowie. Tego, o nie, widzę, przepraszam się tutaj, krowo, za to, że się uderzyłem. I jest, widzowie, pięknie, widzę, mamy nowy generator. Dobra, udało się, jest. Tak, widzowie, i co będzie? Czy będzie, widzę, na nim kamień? Sprawdzimy. Widzę, mam nadzieję, że będzie kamień, proszę. Widzę, bo jak kamienia nie będzie, to ja po prostu, widzowie, nie wiem, jak kamienia tutaj nie będzie. Proszę, widzę, żeby on tutaj był. Widzę, proszę, proszę. Kamień. Jest, widzowie, dobrze, mamy kamień, widzowie, to już powiem wam, że chyba tym pięknym akcentem, że widzę, mamy ten kamień. Ja oczywiście, widzę, bardzo dziękuję wam tutaj za oglądanie, widzowie. No powiem wam, że nasza wyspa się naprawdę rozbudowała i w następnym odcinku będziemy musieli jakąś zagrodę ogarnąć, żeby te zwierzęta nas tak nie denerwowały. Ja bardzo dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Siemano!